Hej, witam serdecznie, z tej strony Mario, zapraszam do oglądania kolejnego odcineczka z Wiedźmin Dziki Gon Poboczne. I lecimy dalej, a lecimy dalej po nitce do kłębka. <laughs> Mi się fajnie zrymowało. Mamy tutaj strażnika do pogadania.
Nie lubimy tu włóczęgów.
Ja w sprawie ogłoszenia. Ponoć szukacie kogoś, kto pozbędzie się potwora.
A tak, nadzorca Lundię wywiesił. Jakaś bestia nawiedza przedmieścia i morduje ludzi. Strach wyjść z domu po zmroku.
Aha. E,
Chciałbym porozmawiać z nadzorcą.
Kiedy on nie przyjmuje petentów.
To czym właściwie się zajmuje?
Z nadania Rady Miejskiej wydaje łachmaniarzom mąkę i kaszę. Znaczy się, nie osobiście ma do tego ludzi. Zaś on sam
no, no, nic nie robi.
Nadzoruje.
w rzeczy samej.
<laughs>
Mam zamiar zapolować na tego potwora.
To musisz się pośpieszyć, bo ktoś już się zgłosił.
O, to ciekawe. Eee,
Kto przyjął to zlecenie?
Nie widziałem tego człowieka. Powiedzieli mi tylko, że znalazł się jakiś śmiałek.
okej. Okay.
Ktoś widział potwora na własne oczy?
Nie, tylko ciała.
Hmm.
Bestia zawsze pojawia się w nocy i wybiera sobie samotne ofiary.
To ciekawe.
Kiedy znaleźliście ostatnią ofiarę?
Wczoraj w nocy zginął Hubert. Żebrak, ale porządny. Pozwalałem mu od czasu do czasu nocować w szopie. O, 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 tam, po prawej. Eustachy jeszcze nie przyjechał po zwłoki. Leżą, gdzie je znalazłem.
Okej, Eustachy? Ciekawe, kto to jest.
Dzięki. Bywaj.
Czyli co? Lecimy szukać. Czyli szukamy jakiejś bestii, która zabija sobie.
Trudno ci będzie tutaj o robotę, Wiedźminie.
Okej, już widzę, że są jakieś ślady.
To nie jest trop Garkaina ani Fledera.
Tylko. Okej. No oczywiście. Jak sami wiecie, a się tutaj wszystkie rzeczy, które mogę, to zbieram. Dobra, kogo my tu mamy?
Wyssano z niego krew, gdy spał. Wampir niższy?
Jakiś wampirek.
To nie jest ludzka krew. Potwór był ranny.
Aha. Czyli będę mógł iść sobie za potworkiem, dobra. Czyli co, lecimy za śladami. Kurde, będzie mi tak...
Wygląda na to, że był osłabiony i skradał się nabrzeżem.
Mhm. No i zajebiście. A my sobie później, zanim tu będziemy sobie odrałować. Dobra, idziemy bezpośrednio na drugą stronę.
Czy kurde... O! No nie mówcie, że zgubiłem trop. Ej, nie, jest coś. Ej, kurde, widzicie. Czyli jednak dobrze było tu podejść. Dobra, lećmy z tym zadaniem, bo kurde, się zawsze rozpraszam jakimś tutaj zbieractwem, no ale się nie mogę opanować. Tak w ogóle to mam, widzicie, o, nowy strój. Gryfa sobie zrobiłem. Ty, kurde. No ktoś tam się ewidentnie bije. Co?
Geralt!
Lecimy gryfa.
Uważaj, jest silna!
Co? Co to jest? Oj, oj, oj. Oj. Ale dostał, dostał po dupie, dobra. O, jaki ładny mam strój, widzicie? Kto to jest? On nas zna.
Witaj, Lambert.
A. Czyli jakiś znajomy.
Dobrze cię widzieć, wilku.
Postanowiłeś polować w Novigradzie? Nigdy nie lubiłeś tego miasta.
Dalej go nie lubię, ale mam tu sprawę do załatwienia.
Mhm.
Co porabiałeś? Poszczęściło ci się na szlaku?
Owszem, obłowiłem się w Lan Exeter. Polowałem na giganta, który okazał się leśnym trolem oraz na bandytów.
Mhm.
Na bandytów?
Transakcja wiązana.
Ta twoja sprawa do załatwienia. To coś, w czym mógłbym ci pomóc?
Być może, ale pomówimy o tym później. Chodź odebrać nagrodę, śpieszy mi się trochę. Powiedzmy, że należy ci się połowa, niech stracę.
<laughs> Dołączymy do niego później.
Dołączę do ciebie później. Zaczekasz?
Niech będzie, byle niedługo. Wiesz, gdzie urzęduje nadzorca?
Tak, uciąłem sobie tam pogawędkę z jednym strażnikiem. Do zobaczenia.
I dobra, ja sobie po prostu pozbieram tutaj te wszystkie pierdoły. I dobra, i widzimy się zaraz na miejscu. Dobra, ja już wróciłem. Mamy Lamberta. Czy on mi pozwoli pogadać pierwsze z...
Won!
Nie. Czyli muszę to jednak zrobić w ten sposób.
Chodźmy po nagrodę.
Coś czuję, że tu nie pójdzie tak łatwo. No jak to wygląda.
I co?
A jak myślisz, zrobiliśmy co do nas należało. Czas na zapłatę.
Poczekajcie, pójdę do nadzorcy i przyniosę nagrodę.
Sami sobie poradzimy. Lepiej nie opuszczaj posterunku.
Hmm.
Hmm. Co racja, to racja. Wchodźcie.
Co tam takich dwóch Wiedźminów może zrobić w środku? Nic.
Pozbyliśmy się potwora z doków i przyszliśmy po nagrodę.
Wiedźmini, odkąd to podróżujecie parami?
Na samotnego Wiedźmina czyhają rozliczne niebezpieczeństwa, na przykład bandyci.
Huh?
Radzę spuścić z tonu.
Mów, gdzie znajdę Bertrama Taulera.
Huh?
Kogo?
Zaufaj mi, Geralt, to ważne. Muszę się czegoś dowiedzieć.
Nie znam żadnego Taulera. Bierzcie pieniądze za potwora i wypierdalać, zanim się zdenerwuję.
Gdzie jest Bertram Tauler? Pytam po raz ostatni!
O.
Straże! Do ciemnicy z nimi!
No i dostaniesz pierdol, coś czuję. Tak jest. No i. No to siema. Dobranoc. To trwało dosłownie, kurde, trzy sekundy? Ja pierdolę, jaki... Jaki wpierdol sromotny dostali. Dobra, biegnijmy. Ej. A jakby tu... A nie, nie mam klucza, dobra. Tu muszę wejść.
Więcej z nim kłopotu niż z Ekimą.
Tauler zniknął, przysięgam. Inni też, wiem tylko co z Wien.
Zatem co z Wien?
Teraz cięgiem piję w siedmiu kotach.
No widzisz.
Za co on go zajebał? Nieładnie, tak? Bezbronnego.
To morderstwo było konieczne?
Tak! Zaraz zjawi się tu więcej strażników. Chodźmy stąd, spotkamy się w Siedmiu Kotach i tam ci wszystko opowiem.
Okej.
W karczmie, w której przesiaduje Wien?
Tak, do zobaczenia.
To może być ciekawe. I powiem wam, że ja to po prostu e, będę kontynuował chyba ten cały wątek w jednym odcinku. Więc widzimy się w Siedmiu Kotach już. Dobra, ja jestem już pod karczmą. Mamy Lamberta.
Teraz czas na wyjaśnienia. Dlaczego zabiłeś Lunda i o co w tym wszystkim chodzi?
O co mu chodzi?
Wolisz krótką czy długą wersję?
Jeden chuj. Dobra, wolę długą.
Chcę długą wersję.
Kiedyś miałem przyjaciela, nazywał się Aiden.
Ty miałeś przyjaciela?
Bardzo kurwa śmieszne. Poznaliśmy się, gdy wziąłem zlecenie na odczarowanie monstrum Zelander. Aiden wziął zlecenie na jego zabicie.
Hm.
Był wiedźminem ze szkoły kota.
Okej.
Z tego co pamiętam, monstrum zostało w końcu pokonane.
Tak, gdy wypruło flaki z mojego zleceniodawcy, została tylko jedna opcja. Jakoś dogadałem się z Aidenem, połączyliśmy siły, a zapłatą podzieliliśmy się po połowie. Potem pracowaliśmy wspólnie wiele razy. To był najlepszy człowiek, jakiego spotkałem. Wiesz, że cię lubię, ale nie dorastasz mu do pięt.
O, to było, kurde.
I co się z nim stało?
Jakiś czas temu Aiden przyjął zlecenie na odczarowanie książęcej córki. W grę wchodziła polityka, no i niechęć do szkoły kota.
Zapracowali sobie na nienawiść. W gruncie rzeczy stali się najemnymi zabójcami.
Aiden taki nie był. W każdym razie na dworze księcia znaleźli się tacy, którzy woleliby, żeby nie doszło do odczarowania pierworodnej.
Aha.
Banda wyszkolonych zabójców zaskoczyła Aidena i go zamordowała. Wśród nich był nasz nadzorca.
A Bertram Tauler?
Dowodził zabójcami i to on zadał śmiertelny cios.
O.
Przykro mi z powodu twojego przyjaciela.
Nie potrzebuję współczucia, tylko twojej pomocy. Musimy rozmówić się z Wien. Pewnie wypiła już dostatecznie dużo. Chodź.
Będzie trzeba ją dojebać. <laughs> Fajna misja. Nie powiem, że nie. Taka rozbudowana bardziej.
Bien?
Czego chcecie?
Chcemy zobaczyć się z Bertramem Taulerem.
<laughs>
A czemu miałabym wam pomóc?
Bo ładnie prosimy.
Mojemu przyjacielowi bardzo na tym zależy.
A co ja będę z tego miała?
Na początek zapłacę za twoje piwo, a potem zobaczymy, jak cenne są twoje informacje.
Hm.
Należałam do Hansy Taulera, ale kiedy to było? Wypadłam z obiegu i nie wiem, gdzie go szukać. A poza tym on już nie trzyma z dawnymi kamratami. Na mieście mówią, że się zmienił. Tak słyszałam.
Ciekawe.
Powiedziałeś, że Tauler się zmienił. Co miałeś na myśli?
Zerwał wszystkie stare znajomości. Przestał zajmować się drobnymi zabójstwami. Zaszył się w jakiejś mysiej dziurze. Jak go znam, to teraz pewnie szykuje coś dużego.
Hm.
Kto jeszcze należał do bandy Taulera?
Gadaj.
Prócz mnie? Selize, Hammond i Lund. Ale oni rozeszli się na wszystkie strony świata. Selize do Tretogoru, Hammond na Skellige, a Lund...
Lund nie żyje.
<laughs> Trafiła kosa na kamień. <laughs> No to musicie gadać z Hammondem lub Selizę.
Okej. A ty do mnie powiesz.
Gdzie znajdziemy tę Selizę?
Powiodło się jej. Prowadzi burdel w Tretogorze, taki dla bogaczy.
Hmm.
Dziwki wyciągają z nich informacje, a ona nimi handluje.
Hmm.
Jak się nazywa ten burdel?
Czarna Lilia. Selize zawsze miała zły gust.
Cze.
Potrzebujemy informacji o Hammondzie.
No.
Kiedyś był prawą ręką Taulera. Gdy Hanza się rozpadła, wrócił na Faroe, skąd pochodzi. Teraz jest piratem. Nawet jarlowie muszą traktować go z szacunkiem.
Okej.
A ty? Jaka jest twoja historia?
Moje komando zostało rozbite, więc przyłączyłam się do Taulera. Nigdy nie traktowali mnie jak równej sobie. Ze stu kroków trafiałam z łuku wróbla, lecz dla Taulera nie byłam dosyć dobra.
Nie ma co się dziwić.
Zawsze wolał tę pizdę Selizę.
Uczestniczyłaś w zamordowaniu Wiedźmina Aidena?
Może nie pamiętam.
Hm.
Jesteś zadowolony?
Jeśli ona nic nie wie, musimy pogadać z Hammondem i Selizę.
Nie szukajcie Taulera. Jeśli zorientuje się, że depczecie mu po piętach, zabije was bez mrugnięcia okiem.
Zobaczymy. Zaś co do ciebie.
Hm. O, kurde, no nie wiem. Ona jest tak pijana, że...
Nie, Lambert.
Racja. Lepiej ją tak zostawić.
A moje pieniądze? Skurwysyny.
<laughs> Jedno piwo ci postawiłem, wystarczy.
Musisz mi pomóc, Geralt. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Płyń na Skellige i przyciśnij Hammonda. Ja pojadę do Tretogoru i spotkam się z Selizę.
Okej. Ale najpierw pogadamy.
Pogadajmy o tym.
Nie. To jedna z tych poważnych sytuacji, kiedy nie zadajesz zbędnych pytań, tylko pomagasz przyjacielowi.
Gdzie spotkamy się po powrocie?
W karczmie nigdzie.
Ruszam w drogę. Powodzenia.
No dobra, ale ja na Skellige jeszcze się nie mogę dostać, więc to też jest takie, wiecie... No nie do końca mi pasuje. Eee, no i dobra. Co ja mogę zrobić na chwilę obecną? Udaj się na Faroe. No właśnie, ale nie mogę, bo... Eee, muszę zrobić misję główną. Więc to na razie zostaje odłączone. Dobra.